Wielu ludzi boi się klaunów, którzy zamiast przysparzać radości, są jedynie źródłem strachu i cierpienia, które dotyka potencjalne ofiary. Witaj na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale opowiem Ci o demonicznym klaunie, przy którym Pennywise wypada blado. Z góry dziękuję za każdą łapkę i komentarz, bo pomagają w funkcjonowaniu tego kanału. Art the Clown, główny antagonista serii horrorów, jest uosobieniem koszmaru w przebraniu klauna. Jego wygląd jest szczególnie przerażający, nosząc czarno-biały kostium, który podkreśla jego mroczną naturę. Jego twarz pomalowana jest na blado-biały odcień, a oczy, usta i brwi są intensywnie czarne, nadając mu demonicznego wyrazu. Na głowie nosi białą czapkę z małym czarnym kapeluszem na szczycie, co dopełnia jego upiorny wizerunek. Często można go zobaczyć z czarnym workiem na śmieci, w którym przechowuje różnorodne prymitywne bronie, gotowe do użycia w jego sadystycznych działaniach. W filmie Terrifier ujawniono, że pod makijażem Art ma normalny kaukaski odcień skóry i ogolone brwi. Jego postać jest wysoka i szczupła, co dodaje mu złowieszczego wyglądu. W krótkich filmach pokazywanych w Wigilię Wszystkich Świętych jego wygląd ewoluował. Na początku przypominał bardziej ludzkiego klauna, ale z czasem stał się bardziej groteskowy. Jego zęby stały się brudne i gnijące, głowa nienormalnie ukształtowana, policzki głęboko zapadnięte, a nos wydłużony i krzywy. W filmie Terrifier przyjął właśnie ten bardziej niepokojący wygląd. Art to zabójczy klaun o nadprzyrodzonych zdolnościach. Jego metody są niezwykle brutalne, preferując okaleczenie jako sposób tortur i morderstw. Jest nie tylko podły i niebezpieczny, ale również niezwykle ekspresyjny i emocjonalny, co wyróżnia go spośród innych cichych złoczyńców. Nigdy nie mówi, komunikując się wyłącznie za pomocą gestów i mimiki, co przypomina styl cichego klauna. Nawet gdy jest ranny, udaje krzyk bólu, nigdy nie wydając słyszalnych dźwięków. Jego teatralność w połączeniu z brutalnością tworzy przerażający spektakl dla jego ofiar. Art jest niezwykle oddanym seryjnym mordercą, nie zatrzymującym się przed niczym, by dopaść swoje ofiary. Terror, jaki sieje, jest intensywny i nieustający. Często torturuje swoje ofiary, pozostawiając je przy życiu, aby musiały żyć z traumą. Choć jest niezwykle sadystyczny, Art wykazuje tchórzliwe skłonności w obliczu zagrożenia. Udaje, że poddaje się tylko po to, by zyskać przewagę lub uciec, gdy sytuacja się odwraca. Jego nieprzewidywalność i gotowość do oszustwa czynią go jeszcze bardziej niebezpiecznym. Jego demoniczne moce są różnorodne i przerażające. Art posiada nadludzką siłę, wytrzymałość i zdolność regeneracji, co sprawia, że jest praktycznie nieśmiertelny. Potrafi wypaczać rzeczywistość, podróżować między wymiarami i wykazuje wysoką tolerancję na ból. Jego zdolności manipulacji, inteligencja i umiejętność ukrycia się czynią go mistrzem oszustwa i zastraszania. Art jest nie tylko fizycznie potężny, ale również przebiegły i nieprzewidywalny, co czyni go jednym z najbardziej przerażających antagonistów w świecie horroru. W filmach często można go zobaczyć, jak rozmazuje własne odchody po ścianach toalet, co dodaje mu dodatkowego poziomu obrzydzenia i niezrozumiałości dla widzów. To postać, która na długo zostaje w pamięci, zarówno przez swoją brutalność, jak i demoniczną naturę.
Jeśli chciałbyś więcej takich filmów, zostaw pod spodem komentarz z pytaniem, czy boisz się ciemności. Tymczasem trzymaj się, cześć!